Hej, um, jestem Mary. Chodzę do liceum, którego nienawidzę. I to nie ze względu na to, że jest dużo nauki, bo mi nauka nie przeszkadza. Nawet lubię się uczyć. Wszystko jednak psuje ona. Amber. Bogata, typowa, wredna dziewczyna. Znacie kogoś wrednego? On przy Amber to nic. Mm, coś ty do mnie powiedziała? Z drogi. Super, no to um, oddawaj to zadanie. Co? Ale ja je robiłam całe trzy dni. Ono było bardzo trudne. Świetnie. <laughs> Nie obchodzi mnie to. Oddawaj, nie będę mieć kolejnej jedynki. Czy ty masz tą samą różę co ja, czy mi się wydaje? Wygląda na to, że mamy takie same. <laughs> Um, a dlaczego ode mnie zgapiasz? Nie masz jakiegoś własnego stylu czy coś? Ściągnij ją. E, co? Ściągnij ją! Suń się, parówko, mam tutaj szafkę. Jak mnie nazwałaś? Parówką? Mogę się jeszcze nazwać hot dogiem. Um, jestem jamnikiem, nie hot dogiem czy parówką. Mm, okej, jakby mnie to obchodziło, przesuniesz się, bo stoi przy mojej szafce. A takich zachowań było setki. I wyobraźcie sobie, że to nie wszystko. Amber codziennie gnębi wielu, wielu uczniów. Dlaczego? Cóż, tego nikt nie wie. Ale to wszystko się zmieniło. I zaraz zobaczycie jak. Hejka, dziewczyny. Hejka. Hej. Co jest? Co wy takie nie w humorze? Patrz, co się dzieje. Twoja sukienka jest serio okropna. Przestań już, no. Wyciągnęłaś ją z kubła dla bezdomnych czy coś? Mi się bardzo podoba. No, jak nie masz totalnie gustu. Mimi, starczy już. A, no okej. Kiedy to się wreszcie skończy? Nie mam pojęcia, ale już mam dosyć. Chciałabym coś z tym zrobić, ale nie chcę, żeby się uwzięła na mnie. Tak jak się uwzięła na ciebie jakiś czas temu. Ta, nie było przyjemnie. Ciągle mi dogryzała, ciągle komentowała to, jak wyglądam, tylko dlatego, że niechcący na nią wpadłam.
Um, hej. Hej. Hej, hej. E, jestem Susan i jestem nowa w tej szkole. No i potrzebowałabym trochę pomocy, wiecie, z oprowadzeniem po szkole i tak dalej. Nie miałybyście nic przeciwko, żeby mi pomóc? Nie, no co ty, cała przyjemność po naszej stronie. Dokładnie. To w jakiej jesteś klasie? Jestem w trzeciej D... Mary! Proszę, proszę, kogo tutaj mamy? Mary i jej koleżaneczki! Czemu każdy ciągle siedzi przy mojej szafce? Nie macie jakichś, nie wiem, innych miejsc? A teraz won spod mojej szafki. Słucham? <laughs> Mam się powtórzyć? Won spod mojej szafki! Bo stoicie idealnie pod nią. Won! Eee, o co tutaj chodzi? Nie, nie lubicie się czy coś? Proszę cię, nawet nie wiem do końca, kim one są, okej? Po prostu pod moją szafką się nie stoi, bo mnie to bardzo denerwuje. A kim ty jesteś, że tak się wyrażasz do innych? <laughs> Patrz, nie wie, kim jestem, Mimi. Niedługo się przekonasz. Chyba jakaś nowa jesteś, co? Tak, jestem i nie będę tolerować twojego zachowania. Susan! Susan, chodź! Obym cię więcej na oczy nie widziała. Eee. Patrz, Mimi. Trzeba będzie jej pokazać, kto tutaj rządzi. Wieśniara. Susan, czyś ty zwariowała? Wiesz, kim ona jest? Nie. A powinnam wiedzieć? To jest najpopularniejsza i najwredniejsza dziewczyna w szkole. Okej. I co w związku z tym? Lepiej z nią nie zadzierać i zejść jej z drogi. Dlaczego? Bardzo, ale to bardzo nie lubię takiego zachowania. Ona dla każdego jest taka wredna? Oj, uwierz mi, dla nas teraz to była miła. Miła? Mówiąc wam won? Dziewczyny, pora to zmienić. Ja nie będę takiego zachowania tolerować. Nie wiem, czy to się dobrze skończy. Hejka, jak tam drugi dzień w szkole? Trochę ciężko. Mm. Mary, posłuchaj. Wczoraj cały dzień myślałam o jakimś planie, co zrobić, żeby ona przestała być taka wredna. Zapytałam jedną dziewczynę w mojej klasie, co sądzi o... Jak ona ma? Amber. Tak, zapytałam, co sądzi o Amber. Powiedziała, że się jej boi. I większość, jak nie cała szkoła się jej boi, dlatego nie chcą się jej postawić.
Nie wiem, dlaczego się jej boją, bo jest tylko wredna. No, nie jest tylko wredna. Słyszałam, że nawet uderzyła parę osób. Co? Chyba sobie żartujesz. Chciałabym... Też jestem za tym, żeby ją powstrzymać, ale nie wiem, czy tak się da. Uwierz mi, da się. Hejka, dziewczyny. Hej! Ej, ty, piegowata! Do mnie mówisz? Tak, a do kogo innego? Posłuchaj, wczoraj dałam ci taryfę ulgową, ale dzisiaj? <laughs> Dzisiaj już się to kończy. Nikt mi się nie stawia. I wszystko jest po mojej myśli. No, <laughs> nie wydaje mi się. To się zmieni. Ta. <laughs> Ciekawe jak. Kto z was został kiedyś skrzywdzony przez... Jak ty masz na imię? <laughs> Słucham? No, pytam się, jak masz na imię. <laughs> Każdy zna moje imię. Amber. Okej, Bamber. <laughs>
Oj, przekręciła jej imię.
Amber! Nie Bamber! <laughs> Amber. Okej, dobrze, przepraszam. <laughs> Czy ktoś stąd został kiedyś skrzywdzony przez Amber?
Tak, ja mam
Ja.
Ja.
Ja też.
dość. Ja,
Ja.
Ja.
ja, ja też.
Ja.
Ja.
Ja też.
Mnie też kiedyś
Ja.
Ja.
skrzywdziła.
<clears throat> Ja. Okej. Czy macie tego dość i chcecie coś z tym zrobić, żeby to się skończyło? Co ty kombinujesz?
Ja mam dość.
Ja.
Ja też.
Ja, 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 ja.
I ja. Mamy dość. Ja też. I ja.
Przepraszam bardzo, co się tutaj dzieje? O, pan dyrektor. Proszę bardzo, idealna okazja. Panie dyrektorze. No, chyba teraz na mnie nie naskarżysz. <laughs> Znaczy... Naskarżyć na co? <laughs> To ja może już pójdę, chodź Mimi. Poczekaj. Naskarżyć na co? Na jej zachowanie. Nie wiem, czy pan dyrektor wie, ale Amber każdego w szkole prześladuje. Słucham? Jak to każdego? Mi jakiś czas temu kazała oddać swoje zadanie i dostałam przez to jedynkę. Co?
Mnie nazwała parówką. Mnie popchnęła wiele razy. A, a mnie uderzyła. Co? Tss, kłamiecie wszyscy, to nieprawda. Prawda, Mimi? Mm, no, <laughs> prawda. Robiła te wszystkie rzeczy. Mimi! No co? Mama mówiła, że nie wolno kłamać. Dlaczego nikt wcześniej o tym mi nie powiedział? Bo groziła każdemu z nas. Każdy się bał. Amber, do mojego gabinetu. Już, raz, dwa. Ty, ty wredna! Amber, nie pogarszaj swojej sytuacji. Ty. I jeszcze tego pożałujesz wszystkiego, zobaczysz! Mimi, ty chyba też powinnaś iść do dyrektora. Nie byłaś za miła. Okidoki. Wydaje mi się, że jest to jedno wielkie nieporozumienie. A mi nie. Mimi, co ty tu robisz? Też byłam niemiła i wredna, więc przyszłam. Co masz na swoją obronę? To, że oni wszyscy kłamią, są po prostu zazdrośni albo coś. Mamy kamery w szkole, które bardzo chętnie sprawdzę. Eee... Mm, Okej. Więc lepiej się przyznaj do wszystkiego, co zrobiłaś. Jejku, dziękuję ci. I ja. Dziękujemy ci, dziękujemy.
Uratowałaś mnie.
Dziękuję, dziękuję.
Jesteś najlepsza. Dziękujemy.
Jesteś najlepsza. Dziękuję, dziękuję.
Dziękujemy. Dziękuję.
Hej, hej, nie ma za co. Powinniście już dawno temu to zrobić. Powiedzenie nauczycielowi czy dyrektorowi, co się dzieje, nie jest od razu byciem skarżypytą czy, czy coś. Takie osoby jak ona powinny płacić za to, co robią. Tak!
Tak, masz rację.
Woohoo!
Tak, Uwielbiamy cię.
Tak! No już, już, spokojnie, nie ma za co. Amber. Po obejrzeniu wszystkich kamer podjąłem decyzję. Wyrzucam cię ze szkoły. Co? Ale, ale jak to? O wow, to się porobiło. Mimi, a ty za współudział zostajesz zawieszona. Okej, okej. To jest jakieś nieporozumienie. Moja mama zna wielu prawników. Oskarżę pana. Już dobrze, dobrze, wyjdź z mojego biura. O, i spakuj swoje rzeczy z szafki. I nigdy więcej tutaj nie wracaj, bo ja w mojej szkole nie chcę mieć takich uczniów jak ty. I jeszcze pan zobaczy! Ech, Mimi. Okej, okej, do widzenia.
No i w sumie tak się skończyła ta historia. Susan nas wszystkich uratowała. Sama mogłam iść do dyrektora czy tam nauczyciela już dawno temu, ale bałam się. Bałam się, że nikt mi nie uwierzy, albo że Amber coś mi zrobi. Ale to był błąd. Powinnam od razu to zgłosić, szczególnie kiedy widziałam, jak robi krzywdę innym. Wiem, że już pewnie to wszyscy słyszeliście dużo razy, ale ktokolwiek wam robi krzywdę, powinienem za to odpowiedzieć. I cieszę się, że Susan w końcu coś z tym zrobiła. Żałuję tylko, że sama nie mogłam tego zrobić. W szkole jest spokój, każdy jest dla siebie miły i nie ma żadnych problemów. Poza tym ja polubiłam również chodzić znowu do szkoły. Wcześniej się bałam, ale teraz nie mam czego. Więc to jest koniec mojej historii. Cieszę się bardzo, że Susan coś z tym zrobiła.